Witam serdecznie. Nazywam się Piotr Gibaszewski, jestem astrologiem. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania prognozy na maj. Zaczniemy od ciekawego tematu, który związany jest z dziejami astrologii, czyli z tematem astrologii mundalnej. Astrologia mundalna, samo pojęcie mundus, astrologia mundalna, mundus z łaciny świat, to dział astrologii zajmujący się analizą zjawisk globalnych, całościowych, czyli astrologię mundalną interesuje e, losy świata, państw, krajów, e, całych kultur. No, od tego astrologia się zaczęła. Początki astrologii związane są z e, pierwszymi cywilizacjami, które, których obszarem występowania, czy, czy których się rodziły, to delta Eufratu i Tygrysa, czyli dwóch, dwóch rzek, czyli obszar Mezopotamii. Na tym obszarze rodziły się pierwsze kultury sumeryjska, akadyjska, babilońska, asyryjska. W tychże właśnie państwach, zwłaszcza w Babilonii, u Babilończyków astrologia została jakby rozwinięta na bardzo wysokim poziomie. Astrolodzy, kapłani, naukowcy, mogliby powiedzieć super elity tych czasów, to byli ludzie, którzy zajmowali się właśnie analizą wpływów gwiazd, planet na losy, no właśnie, całości państwa, króla, władcy, ponieważ jeszcze nie istniała taka typowa astrologia, którą my teraz kojarzymy, czyli przychodzi klient do astrologa i pyta go o swój horoskop. Tego jeszcze nie było wtedy. E, oczywiście no, astrolodzy jakby patrzyli na, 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 na wpływy planet, na, na władcę, ale to nie było takich, nie sporządzano takich indywidualnych, typowych horoskopów, które znamy w tej chwili. Ta, ta astrologia narodziła się później, dopiero gdzieś na przełomie er w starożytnej Grecji. Ale horoskopy sporządzano, tylko że one właśnie dotyczyły jakby całości państwa. Jak dane sytuacje wpływają na, na los władcy, kraju, państwa, co się dzieje na niebie i jakie ma to przełożenie na wydarzenia. Takimi momentami, jakby, które astrologia kojarzy mundalna, to są oczywiście momenty ważnych wydarzeń, które, na które czyni się horoskop. No bo w przypadku człowieka horoskop robimy na moment pierwszego oddechu, czyli to, jest, to są narodziny. W przypadku ważnych państw, czyli horoskopów na przykład państw, to są jakieś wydarzenia, na przykład intronizacja papieża, króla, ingres biskupa, podpisanie ważnej umowy, jakieś powstanie, ważna bitwa, czyli jakieś wydarzenie, które jest początkiem, jakby z momentem założycielskim dla, dla, dla danego wydarzenia i wtedy mówimy o horoskopie państwa, kraju.
W przypadku w współczesnych czasów nie jest to może taki problem, ponieważ wiele wydarzeń odnotowane jest historycznie, są dane. W przypadku Polski też przecież mamy horoskop Polski, no z tym, że tutaj historia była trochę bardziej skomplikowana. Przyjmuje się historycznie, że jakby datą narodzin państwa polskiego jest chrzest Mieszka pierwszego w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Data nie jest do końca pewna, no ale żeby zrobić horoskop, musimy znać bardzo dokładną datę, czyli dzień i godzinę. Przyjęło się na, w ramach różnych spotkań, warsztatów astrologicznych i kursów i treningów, że tym momentem mógł być, mogła być Wielkanoc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Z różnych obliczeń i analiz astronomicznych wy, wy, wynika, że mogło to być, przyjęto przynajmniej taką datę, mianowicie szesnastego kwietnia dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Ta data nie jest do końca pewna, ponieważ różne astronomiczne programy różnie wyliczają datę Wielkanocy. No więc, ale ten horoskop na tego szesnastego kwietnia przyjął się jakoś i gdzieś, gdzieś do tej pory, gdzieś do tej pory w tych, w tych astrologicznych, że tak powiem, świecie gdzieś funkcjonuje. Ten horoskop się całkiem nieźle, nieźle sprawdza. Mamy datę, ale jaka to godzina w takim razie? E, większość tego typu wydarzeń miała miejsce z reguły w południe, kiedy słońce jest wysoko, czyli kiedy słońce jest wysoko, najwyższa chwała, najwyższy moment y, zwieńczenia, y, ten dzień jest jakby szczególnie ważny, czyli szesnastego kwietnia y, w południe w Ostrowie Lednickim y, chrzest Mieszka pierwszego przyjęto. No, co w tym horoskopie ważnego się dzieje, co nas właśnie tak bardzo interesuje w tym momencie? Mianowicie w astrologii mamy do czynienia z różnymi technikami prognostycznymi. Jednymi z nich jest tak zwana dyrekcja. Dyrekcja jest to taka metoda, w której przesuwamy planetę o jakąś określoną długość w, w, w danej jednostce czasu. Mamy dużo różnych dyrekcji. Najbardziej popularna jest dyrekcja prosta, zakładająca przesuwanie planety jeden stopień, jeden rok. Najbardziej nas interesuje dyrekcja planet bardzo ważnych, na przykład Słońca, przecież to jest najważniejsza planeta w horoskopie. No i właśnie tejże planety tu najbardziej ten temat dotyczy, czyli co się działo, co się dzieje właśnie z tym Słońcem horoskopu Polski właśnie teraz. No, mamy do czynienia z niezwykle ważnym wydarzeniem. Mianowicie po trzydziestu latach, po trzydziestu latach wędrówki Słońca przez znak Ryb, Słońce wkracza w znak Barana. Czyli przez trzydzieści lat Słońce, progresywne, dyrekcyjne Słońce horoskopu Polski wędrowało przez znak Ryb. I od trzydziestu lat Można by powiedzieć, w, w, jakby w Polsce jakby ta, ta idea ryb się bardzo mocno przejawiała i była bardzo jakby obecna. I teraz ta właśnie, to właśnie słońce zmienia znak na barana. Jak to się przekłada historycznie na pewne wydarzenia? No bo pewnie te trzydziestoletnie cykle moglibyśmy zauważać historycznie. No i są pewne ciekawe analogie, które mogłyby nas tutaj zainteresować. Mianowicie e, Słońce horoskopu Polski, e, zauważmy pewne ciekawe bardzo analogie historyczne. W pięćdziesiątym piątym roku, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Słońce Polski weszło w znak wodnika i było w nim aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. W, w pięćdziesiątym piątym roku, wchodząc w znak wodnika, w pewnym sensie musiało uruchomić te wpływy wodnikowe. No i co mamy ciekawego? Nieco później, nieco później, bo w pięćdziesiątym szóstym roku, w marcu umiera Bolesław Bierut, prezydent Polski, stalinowski agent U B, człowiek Moskwy ewidentnie oczywiście. W czerwcu mamy słynne wypadki poznańskie, słynny czerwiec poznański, gdzie robotnicy z zakładów Cegielskiego wyszli protestować przeciwko, przeciwko kryzysowi. Potem w październiku mamy słynny, słynny zjazd P Z P R, na którym Gomułka w, ogłasza, ogłasza zmiany polityczne, następuje odwilż, czyli wielka zmiana. Potem w kolejnych latach narodzenie solida-, narodziny Solidarności, kontestacja, bunt społeczny, to wszystko, co z wodnikiem znamy. Idea Solidarności jest no wprost wpisana w ideę wodnika. To jest wodnikowy bardzo ruch, czyli idea połączenia, jedności, e, jesteśmy razem, gromadzimy się w imię dobra. Tak, to, to, to był wodnik. Oczywiście e, te idee w jakiś sposób zostało, zostały no, bardzo mocno, brutalnie zablokowane przez stan wojenny. No ale dobrze. W osiemdziesiątym piątym roku słońce za-, wkraczało w znak ryb. Co się wydarzyło ważnego, co mogłoby nas zainteresować? Mianowicie e, nieco wcześniej, w październiku osiemdziesiątego czwartego roku e, następuje śmierć je-, księdza Jerzego Popiełuszki, kapelana Solidarności, został zamordowany przez e, funkcjonariuszy S B. I to jest niezwykle symptomatyczny proces związany z rybami. Ryby to ofiara, rozdarcie, cierpienie. I ksiądz Popiełuszko, który wszedł w poczet świętych, męczenników Kościoła katolickiego, ale również stał się pewnym bohaterem tamtych czasów, umiera w przededniu wejścia Słońca Polski w znak ryb. Co się dzieje w osiemdziesiątym piątym roku? Od tego momentu do obecnej chwili. Przez trzydzieści lat Słońce wędrowało przez znak ryb. Ryby symbolizują rozdarcie, rozdwojenie, cierpienie, dążenie do Boga i upadek, dylematy, syndrom ofiary.
No przecież ostatnie trzydzieści lat w dziejach Polski to ciągła, to jest ciągła wojna między dwoma jakby rzeczywistościami. E, e, w, zmiany polityczne, zmiany społeczne spowodowały ogromne, ogromne napięcie, ogromny kryzys społeczny. Zauważmy, co się działo w ostatnich latach. E, Reformy Balcerowicza, reformy społeczne spowodowały pojawienie się wykluczonych. Pojawiła się ogromna kontestacja, rozdarcie społeczne, pojawiła się podział w Polsce na, Na, na dwie grupy, na tych takich, którzy są, idą jakby bardziej proeuropejsko i na tych, którzy są bardziej narodowo i są, ten konflikt jest potężnie mocny, potężnie mocny. No jego, jego największym chyba, największym chyba jakby kwintesencją był, była, była katastrofa smoleńska. Pojawienie się teorii spiskowych, e, e, jesteśmy ofiarą, prześladowani, wszyscy są przeciwko nam, e, tajne służby i tak dalej. No syndrom ofiary ewidentnie przez te trzydzieści lat był widoczny. Podział polityczny, który się pojawił właśnie w połowie lat osiemdziesiątych, bo do tej pory w Solidarności oczywiście były dylematy, były różnice dotyczące różnych poglądów, dotyczących jak mamy podchodzić do, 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 do kwestii przyszłości, do kwestii rozwoju, tego jak mamy widzieć naszą, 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 naszą nową rzeczywistość, ale one nie były tak bardzo mocno uwypuklone. One się dopiero pojawiły właśnie gdzieś wtedy i wybuchły najmocniej po odzyskaniu niepodległości w dziewięćdziesiątym pierwszym, dziewięćdziesiątym roku. No i te, te napięcia, te, te konflikty utrzymywały się przez bardzo długi czas, przez, przez długie lata i praktycznie właśnie do tej pory. W maju dwa tysiące piętnastego roku Słońce, dyrekcyjne Słońce Polski zmienia znak na barana. Jest to ogromna różnica między rybami a baranem, olbrzymia, o w charakterze absolutnie fundamentalnym. Między rybami a baranem jest przepaść. To rozdarcie, to cierpienie, te, te ofiary, to poczucie odrzucenia, wszyscy nas prześladują, yy, te spiskowe teorie, poczucie wojny jakiejś między, wo, wojny religijnej również, która też z rybami jest związana. To wszystko zaczyna odchodzić. Kiedy słońce wejdzie w ryby, w barana, następuje ogromna zmiana. Zupełnie zmieni się jakby jakościowo funkcjonowanie tego kraju. Co jest zwiastunem wejścia Słońca Polski, dyrekcyjnego Słońca Polski w barana? Oczywiście wojna. Oczywiście wojna, która związana jest z baranem, walka, wojna, zbrojenia, wojsko. Co się stało rok temu? Wybuchła wojna na wschodzie. W związku z tym e, zaczęła się całkowita zmiana geopolitycznej pozycji Polski na tle świata, Europy. E, została, zostaje wprowadzony ogromny, olbrzymi program modernizacji sił zbrojnych, inwestycji w siły zbrojne, związanego z tym oczywiście bardzo dużej zmiany o charakterze politycznym, społecznym pozycji Polski. Jeżeli słońce będzie w baranie, skończy się większość sporów, które znamy, czyli tej Polski solidarnej, liberalnej, Polski e, okrągłostołowej, tego całego tego dylematu. Zmieni się bardzo rola Kościoła, jakby odsunie się władza Kościoła, tak bardzo silna w tej chwili, bo ryby są związane z religią, czyli jakby ten, te, te, ta wojna kulturowa, która również miała miejsce, o charakterze ideologicznym, obyczajowym, moralnym, etycznym, związanym z aborcją, antykoncepcją, te tematy za chwilę już zaczną znikać. Czyli wejście Słońca w Barana spowoduje zmianę jakościową, kulturową w Polsce, ale również na polu międzynarodowym, na polu społecznym. Będziemy o tym oczywiście mówić bardzo dużo, ale różnica między rybami, które są pogubione, rozdarte, cierpiące, naj, najtrudniejsza faza astrologii, jaka może być, a baranem, który jest dynamiczny, aktywny i roz, rozwojowy, jest olbrzymia. Co nas czeka w, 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 w maju? Maj będzie, zapowiada się bardzo spokojnie, no dużo spokojniej na pewno niż poprzednie miesiące, pełne niepokoju, lęku przed wojną. Wygląda na to jednak, że wojny nie będzie na Ukrainie, że sytuacja się poprawia, widzimy to w gospodarce, na rynkach. Jedyne ważne wydarzenie, które naprawdę ma istotne znaczenie w maju, to czwartego maja pełnia księżyca znajdzie się w kwadraturze do Jowisza. Będzie miało to wpływ na pogodę. Pierwsza dekada maja bardzo burzliwa, dynamiczna, zmienna, jeżeli chodzi o pogodę, naturę. Może też być sporo niepokoju, związanego oczywiście z, również z, związanego również z momentem rocznicy zakończenia wojny, drugiej wojny światowej. Polityka tu będzie odgrywała ważną rolę. Co w Polsce? No oczywiście wybory prezydenckie. Generalnie jakichś niespodzianek nie będzie. Istnieje spore prawdopodobieństwo, że wybory zakończą się w pierwszej turze, że Bronisław Komorowski wygra je w pierwszej turze. Jest duże prawdopodobieństwo, może ostatnio nie miał najlepszego okresu, ale jednak ten rok jest dla niego dobry. W najgorszym wypadku w drugiej turze wygrywa bez większych problemów. Ja przy okazji chciałbym serdecznie Was zaprosić na najbliższą konferencję Polskiego Stowarzyszenia Astrologów, która będzie miała miejsce między piętnastego a siedemnastego maja w Warszawie. Będę mieć przyjemność występ, występ, występu na tej konferencji w sobotę szesnastego o godzinie piętnastej czterdzieści pięć. Będę mówił o psychopatologii w horoskopie. Będziemy się zajmować tematem, jak można spojrzeć na człowieka w kontekście jego emocji, jego psychiki, jego osobowości, zaburzeń emocjonalnych i astrologii. Czy istnieją pewne jakieś analogie, czy choroby, klasyfikacja chorób odnosi się jakoś do zaburzeń emocjonalnych. Czym jest w ogóle zdrowie psychiczne, czym jest norma psychiczna. Będziemy się zajmowali różnymi zagadnieniami typu depresja, psychopatia, psychoza, nerwica. Będziemy intereso-, będziemy się, będę się jakby tym tematem zajmować. Zapraszam Was serdecznie. Więcej informacji znajdziecie na mojej stronie w w w kropka solarius kropka p l, ewentualnie na stronie Polskiego Stowarzyszenia Astrologów, gdzie jest program konferencji. Zapraszam serdecznie, zapowiada się fascynująca, ciekawa konferencja. Wielu interesujących mówców, również z zagranicy. Bardzo ważne wydarzenie dla środowiska astrologów. Gorąco zapraszam i spotykamy się za miesiąc. Dziękuję. Do widzenia.